Akcja odwalanie! Meseje. Massey Ferguson 3635. Trzeba długie zgasić i halogeny. Samochód jedzie. Proszę bardzo. Jedź, kurde, szybciej, bo nie ma czasu. Taki śnieg, że ruszyć nie można. Z powrotem halogen, o, cyk. I wszystko widać. Zapomniałem sobie statyw na głowę wziąć, żeby ponagrywać coś, jak odwalam. Nowy aparat do nagrywania, także chyba się spisuje rewelacyjnie. Już jest po akcji odwalanie. Jedziemy do Dawida, oddać mu traktor. Także jeszcze raz dzięki wielkie, Dawid, za pożyczenie, żeby powywalać ten śnieg z podwórka. I co? Siedzenie skrzypie jak u Szoko, tak, tylko że ten Massey ma prawo już, żeby skrzypiały. Długie światła. Myślę, że teraz nowy aparat świetnie się spisuje. Proszę bardzo, jak pięknie wszystko wygląda. Wszystko pięknie widać. Tu już jest ciemno, to nie, ale to jest ten, co jeździłem na żniwa pszenicą, z pszenicą, co jeździłem, to mam przyczepą. Także ja działam, wracam. Zostawcie subskrypcję, lajka. Takie krótkie pozdrowienia od początkującego rolnika. Wesołych świąt, jakbyśmy się mieli nie widzieć. Dużo zdrówka, szczęścia. A jak zdrówko będzie, to pieniądze przyjdą. Jeszcze raz wszystkiego, co tylko najlepsze. Wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, pomarańczy. Niech wam żona nago tańczy albo i mąż. Pozdrowionka, trzymajcie się, cześć.